Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Wszystkich inwestorów, traderów, degeneratów, całą ekipę. Poniedziałek, osiemnastego września i zapraszam do kolejnego odcinka, do kolejnego update'u Bitcoina. Jak wiecie, mamy fajne odreagowanie na rynku, odreagowanie, którego się spodziewaliśmy, odreagowanie, o którym mówiłem we wcześniejszym odcinku. No i dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na pytanie, jak głębokie może być to odreagowanie. No i przede wszystkim postaramy się odpowiedzieć na pytanie, czy jest to odreagowanie, czy jest to potencjalne odwrócenie trendu, czy jest to pułapka, jak wiele osób uważa. I przede wszystkim, czy nasze większe korektywne A B C w dół oczywiście ma tutaj sens bytu. Także jak zawsze mam nadzieję, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jak zawsze proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną. Są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, moje pozycje i moje inwestycje, a samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. <clears throat> Przepraszam. Na start oczywiście Crypto Bubbles. Rozmawialiśmy o tym w ostatnich odcinkach. Alty są niewolnikami Bitcoina. Alty będą śledzić ruchy Bitcoina i w obecnej strukturze rynku, moim zdaniem, tak jak powtarzałem to ostatnio, nie ma szans na to, by alty odłączyły się od Bitcoina. Nie ma wystarczająco liquidity, szczególnie na altcoinach, nie ma wystarczającej liczby degeneratów, która chciałaby podjąć tą spekulację. No i oczywiście mamy dominację Bitcoina na stabilnym poziomie czterdzieści dziewięć przecinek dziewięć procent. Także Bitcoin do góry, alty do góry. Widzimy, że G M X, który ostatnio miał ciekawą, dość mocną korektę, plus pięć przecinek sześć procent, Stacks plus pięć przecinek dziewięć procent, Chainlink ładnie odbił osiem procent, no i X E C, cokolwiek to jest, trzynaście przecinek osiem procent, tak? Także nie ma tutaj jakichś mega, mega super odreagowań. Oczywiście odbywają się one na poszczególnych altcoinach, nie na wszystkich altcoinach. Teraz widzimy, że i Hex plus dziewięć i pół procent. Także jeżeli wasz altcoin jeszcze nie odreagował od lokalnego dołka, to albo zaraz to zrobi, albo po prostu jest już martwy. Bo to też trzeba sobie szczerze powiedzieć, że niektóre altcoiny na obecną chwilę reprezentują takie volume, że wyglądają, jakby umarły w butach, nie? Czasami wynika to z tego, w jakim punkcie rynku jesteśmy, a czasami po prostu dany altcoin będzie tym altcoinem, który stracił bardzo dużo zainteresowania, na którym zobaczyliśmy wyprzedaż i który potencjalnie ma dużo mniejsze szanse w kolejnej hossie, by zrobić ciekawy wynik. Tyle jeżeli chodzi o wywód o altcoinach. Przejdziemy sobie do Bitcoina. Dużo, dużo ciekawych rzeczy. Na pierwszy rzut oka oczywiście bierzemy nasz czterogodzinny interwał. Większość z Was, wszyscy, którzy oglądają na bieżąco, znają ten korektywny ruch pięciofalowy, który śledziliśmy. Wiedzą, że nasz lokalny dołek i nasze zakończenie tego ruchu korektywnego z perspektywy krótkoterminowej zakończyło się na poziomie dwadzieścia cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia pięć. Wiemy, że ta impulsywność fali piątej nie do końca została tutaj dokończona. Wiemy, że ta impulsywność fali piątej nie zamknęła tego H T F-a, by wciągnąć nowe liquidity na rynek, co jest bardzo ciekawe. Jednak strukturalnie zrobiliśmy wyższy dołek od tego lokalnego dołka, tak? Więc jest to pozytywne i patrząc na lokalną strukturę, przypominam, że wciąż jesteśmy w trendzie makro krótkoterminowo prowzrostowym, tak? Dlatego, że wciąż strukturalnie robimy wyższe szczyty i wyższe dołki. Jeżeli chodzi zaś o lokalny trend, spodziewaliśmy się tutaj odreagowania po osiągnięciu dołka fali piątej. I coś, co, o co wspomniałem przed chwilą, pytanie za sto punktów jest takie, czy ten obecny ruch jest to odreagowanie, jest to zmiana trendu, czy jest to tylko pułapka przed dalszym ruchem w dół. Jest wiele pytań, wiele ludzi stawia różne tezy, tyle ile ludzi, tyle opinii, jak zawsze. My tą strukturę rozpatrywaliśmy i wiecie, że z mojej perspektywy jest bardzo duża szansa, jeżeli nie utracimy tego lokalnego dołka, że oczywiście jest to większe korektywne A B C, tak? A B C, które nestuje A B C tutaj, A B C tutaj i kolejne A B C w tym ruchu. Jest to bardzo możliwe, jednak ja bardziej skłaniam się do tego i skupiam się na tym obecnym ruchu. Ok? I tak jak mówiłem Wam wcześniej, po pięciofalowym ruchu w dół spodziewamy się odreagowania. Odreagowanie przyszło, odreagowanie trwa. Jeżeli już mowa o odreagowaniu, mieliśmy potencjalnie dwa interesujące nas poziomy odreagowania. Płytkie odreagowanie na dwadzieścia sześć tysięcy pięćset oraz głębokie odreagowanie na poziomie dwadzieścia siedem tysięcy czterysta czterdzieści dziewięć. Jak widzicie, obecny knot na dobrą sprawę przetestował ten poziom. I teraz pojawia się spekulacja, czy to odreagowanie Zostało tutaj zakończone. Na obecną chwilę tego nie wiemy. Jest bardzo realne, że tak. I jeżeli nie będzie tutaj wystarczająco FOMO, wystarczająco volume, wystarczająco siły zakupowej, by tutaj wesprzeć, wesprzeć, podeprzeć ten ruch do góry, oczywiście po tym ruchu odreagowania przyjdzie kolejny ruch w dół, czyli kontynuacja całego trendu, tak? Bo lokalny trend jest prospadkowy. Coś, na co ja patrzę, mm, dla mnie to wygląda jak nestowane A, co oznacza, że powinniśmy dostać B i potencjalnie powinniśmy dostać C. Jeżeli chodzi o C, wspominałem wcześniej o poziomie dwadzieścia osiem tysięcy osiemset i wydaje mi się, że dwadzieścia osiem osiemset bądź też dwadzieścia osiem tysięcy sto siedemdziesiąt dziewięć to byłyby moje cele techniczne, tak? E, ja tutaj z, na, z punktu naszego st-, naszej strategii oczywiście miałem otwartego longa, e, także oczywiście tutaj <coughs> jest pozycja na proficie i teraz będę zastanawiał się, co dalej zrobić, e, dlatego że jeżeli oczywiście ten ruch A B C w górę będzie nestowany w większym ruchu A, e, i oczywiście jeżeli rozegra nam się tutaj struktura, e, samego wykresu i struktura średnich kroczących, które wchodzą w fazę tak zwanego golden crossu, to oczywiście zaczyna nam się tutaj rozgrywać perspektywa prowzrostowa. Od razu pojawia się pytanie, jaki impuls, jaka rzecz miałaby spowodować, że ten ruch do góry będzie tutaj kontynuowany. Ok? Bo nie ma żadnej gwarancji, że ten ruch się nie zakończył, tym bardziej, że osiągnęliśmy poziom głębszego odreagowania, tak? Więc to, że ja uważam, że ten ruch A B C może być tutaj oczywiście nestowany w jednym dużym A i będzie to wyglądało tak, e, to jest jakby moja teoria, tak? Na razie nie mamy tutaj wystarczającej liczby argumentów, by podpierać tą teorię, dlatego że tak jak powiedziałem, jeżeli nie ma FOMO, jeżeli nie ma volume, jeżeli nie ma większego wykupu, to oczywiście to A B C będzie naszym odreagowaniem, no i dostaniemy większe A, B i C. Coś, o czym rozmawialiśmy w ostatnich odcinkach, tak? Gdzie dojdzie to ostateczne C? Tego nie wie nikt. Możemy przetestować dwa, okolice dwadzieścia cztery tysiące. Mamy tutaj dość ciekawy punkt kontrolny. Moim zdaniem nie będzie to zbyt duże wsparcie. Jednak jest to prawdopodobny punkt wsparcia w drodze w dół. Docelowo uważam, że jeżeli utracimy, y, dołek na poziomie dwadzieścia cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem, o ile się nie mylę, siedemset siedemdziesiąt cztery, droga do dwadzieścia dwa osiemset może być bardzo szybka, tak?
Także tutaj czynniki zewnętrzne będą decydowały o tym, co dalej się wydarzy. Najważniejsze dla mnie jest to, że spodziewaliśmy się odreagowania, to odreagowanie mamy. Dopóki utrzymamy wsparcie naszej dwudziestki i dwusetki z perspektywy czterogodzinnej, jesteśmy w domu i potencjalnie odreagowanie będzie dalej trwało. Jeżeli rzucimy sobie okiem na nasze oscylatory, oczywiście one są przegrzane z perspektywy krótkoterminowej, dlatego że oczywiście mieliśmy dość spory przyrost ceny. Co ciekawe, oscylator momentum porusza się proporcjonalnie do ceny, więc uznajemy, że oczywiście nasz przyrost jest tutaj podparty volume. Jednak jeżeli rzucimy sobie okiem na money flow, to zobaczcie, co się stało na tej pompie, tak? I teraz mieliśmy wykup, macie tu takie trzy zielone bary, mam nadzieję, że one są widoczne. Ten wykup dużych portfeli został podparty małymi portfelami. Money flow momentum wybiło szczyt, skorygowało momentalnie. Money flow wybiło szczyt, skorygowało momentalnie. Dlatego, że większe portfele się lokalnie tutaj wyprzedały. I teraz, e, tak jak Wam mówiłem wcześniej, wiele tra- wielu traderów, wielu skalpelów e, gra pod poziomy między innymi FIBO, tak? Dlatego ja też poruszam się w, wedle FIBO, e, gdyż wydaje mi się to najbardziej wiarygodny punkt odniesienia. I tak jak powiedziałem, profity z mojej strony zostały wzięte i jak zobaczycie jeszcze raz na to money flow, no to widzicie, że tutaj wiele osób wzięło profity na tym poziomie siedem osiem sześć. Dlatego rynek podjął tą spekulację, że wykupił lokalny dołek, czy też dwadzieścia pięć tysięcy czterysta, czy też dwadzieścia cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia pięć i wyprzedał się tutaj na naszym lokalnym siedem osiem sześć. Tak na dobrą sprawę, zaraz Wam pokażę, że wyprzedał się również na kluczowym punkcie oporu na dziennym interwale oraz na makro interwale, na tygodniowym interwale, tak? Więc rynek tutaj nie do końca wierzy w to, że będzie to większe odreagowanie. Dlatego też, tak jak Wam powiedziałem, spekulacja, że to A B C jest nestowane w dużym A, przyjdzie B i C, jest to spekulacja, tak? Dlatego, że tutaj potrzebuję <clears throat> do potwierdzenia tej spekulacji, oczywiście pot-, potrzebuję volume, potrzebuję jakiegoś czynnika zewnętrznego, która by tą spekulację przyjęła i, i oczywiście poniosła tą spekulację i oczywiście te dwadzieścia osiem osiemset wtedy będzie realne. Na obecną chwilę, z racji tego, gdzie dostaliśmy reakcję na, na cenę, czyli zostaliśmy odrzuceni na, głębo-, na głębokim odreagowaniu, można przyjąć, że potencjalnie ten ruch się zakończył. Tak? Także ja, tak jak powiedziałem, będę tutaj patrzył na to, co zrobić dalej.
Z racji tego, że ta pozycja tutaj się rozegrała. Jeżeli wpadniemy bardzo szybko poniżej naszej dwusetki i dwudziestki na perspektywie czterogodzinnej, myślę, że przyszortuję to do bandu dolnego. Jeżeli utrzymamy to i dostanę tutaj sygnał, że to faktycznie jest ruch A B C w A i potencjalne B jest przed nami, to na dołku B spróbuję zagrać jeszcze kolejnego longa, tak? Oczywiście, tak jak Wam powiedziałem, ta struktura rysuje się przed naszymi oczami na bieżąco, w czasie rzeczywistym, więc ja nie jestem też w stanie komuś powiedzieć, jak ta świeczka zrobi to czy tamto, to wchodzisz w to, tak? Tutaj w kwestii shorta oczywiście można to powiedzieć, bo długofalowa <clears throat> utrata po raz kolejny czterogodzinnej dwusetki i dwudziestki doprowadzi do kolejnej lokalnej korekty, tak? Za każdym razem, kiedy testowaliśmy tą dwusetkę na fake-oucie, nie będę się już cofał, ale wiecie, że było to wielokrotnie, bo to omawialiśmy. Jeżeli to będzie fake-out, to ruch korektywny w dół spokojnie może wrócić w okolice dwadzieścia pięć sześćset, dwadzieścia pięć czterysta, tak? Także tu z perspektywy krótkoterminowej ciekawe rzeczy. No i jesteśmy teraz w punkcie, w którym albo utrzymamy lokalne wsparcie i będziemy kontynuować ten trend prowzrostowy, z perspektywy krótkoterminowej oczywiście, bo żeby tutaj wybić lokalny trend, to musimy, żeby wybić lokalny trend, musimy przebić to swing high, żeby odwrócić trend, musimy przebić to swing high, tak? Także lokalne przebicie trendu będzie miało miejsce, kiedy akcja cenowa wybije dwadzieścia osiem tysięcy sto siedemdziesiąt dziewięć, a całkowite odwrócenie trendu będzie miało miejsce, kiedy akcja cenowa zamknie się powyżej trzydzieści jeden tysięcy osiemset. Więc jeszcze daleka droga przed nami. Jak wiecie, za dwa dni mamy F O M C. Pytanie, czy to nie jest rajd pod F O M C, bo jak wiecie, rynek wkalkulowywał bardzo mocno, bardzo mocno wkalkulowywał pauzę. Pojawiły się informacje, że możemy zobaczyć tutaj cięcia stóp procentowych. Ja myślę, że w tym roku ich nie zobaczymy, no chyba że się banki wy-, wykoleją albo coś innego się wydarzy. Zobaczcie, jak teraz to wygląda. dziewięćdziesiąt dziewięć procent na to, że zobaczymy pauzę, tak? Myślę, że pauza już była przyklepana dość dawno na to spotkanie. Na listopadowe wciąż jest to spekulacja, tak? Czy zobaczymy pauzę dalszą sześćdziesiąt dziewięć procent, czy zobaczymy podwyżkę trzydzieści procent? I teraz tak. <clears throat> Jest tutaj duża spekulacja, bazując nawet na mniejszej czkawce C P I niż się spodziewali. Znaczy zależy, gdzie spojrzycie, tak? Bo na przykład Cleveland Fed się mocno spodziewał tej czkawki. Oni mają dość takie wiarygodne te swoje predykcje. Ale ogólnie były bardzo mieszane te uczu-, odczucia, y, i predykcje. Więc jest bardzo duża spekulacja, że nie zobaczymy już w ogóle podwyżek w tym roku, ale stopy procentowe zostaną utrzymane na wyższym, na wysokim poziomie, na obecnym poziomie, może nawet do Q jeden, Q trzy przyszłego roku. Ja myślę, że to jest realne.
Jednak jeżeli system bankowy zacznie się wykolejać, to zobaczymy szybko cięcia. Są osoby, które spekulują, że cięcia możemy zobaczyć już za dwa dni, bądź też w listopadzie. Ja myślę, że to jest bardzo, bardzo mało realny scenariusz. Jednak jeżeli ten scenariusz będzie miał miejsce, będzie to bardzo pozytywne dla rynków, tak? E, cięcia stóp procentowych. Także pytanie, czy jest to potencjalny rajd pod F O M C i będzie to pułapka, bo również na to pytanie mieliśmy sobie odpowiedzieć, bo wiele osób spekuluje, że jest to, tak jak powiedziałem, duże A, B i C, co jest bardzo realne, bo my również o tym rozmawialiśmy, tak, już kilka odcinków temu. I wiele osób uważa, że to jest pułapka e, i tutaj wróci wiara na rynku, wróci odwrócenie sentymentu i później będzie dalsze wodowanie, tak? Także no dużo, dużo możliwych scenariuszy, e, na które można się przygotować, ale trzeba zrozumieć te scenariusze, tak? Bo tak jak powiedziałem, kilka ich tutaj realnie jest. I z racji tego, że przeprowadzamy analizę dynamiczną, bazujemy na tym, co rysuje nam obecnie wykres. Ok? Więc jest to bardzo ważne, by obserwować wykres w czasie rzeczywistym. Jak przejdziemy sobie na dzienny interwał, <clears throat> tutaj było kilka rzeczy, które obserwowaliśmy. Przede wszystkim patrzyliśmy na ten klin akumulacyjny, patrzyliśmy na ten obecny klin akumulacyjny, e, porównywaliśmy tutaj potencjalne powielane schematy, tak? Ja utrzymuję swoją tezę, oczywiście dopóki nie utracimy tego dołka na dwadzieścia cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt osiem, jesteśmy w odreagowaniu od tego szczytu. Nie jesteśmy w ruchu korektywnym. To są dwie różne rzeczy. To, że akcja cenowa nie idzie w dół, to nie znaczy, że jest to korekta. Ok? Jest to odreagowanie od szczytu. Dlatego, że w tym momencie ten ruch w dół nie spełnia kryteriów, by być korektą. Jeżeli chcemy być tak naprawdę poprawnie, e, poprawni technicznie, tak? Bo to, że cena idzie w dół, to nie znaczy, że jest to korekta. Jest to odreagowanie od tego szczytu. I teraz tak, jak włączymy sobie średnie kroczące nasze, wracamy do naszej dwudziestki i dwusetki. To jest to, co Wam mówiłem przed chwilą. To, że z perspektywy krótkoterminowej akcja cenowa została odrzucona na siedem osiem sześć na głębokim odreagowaniu, to jest jedno. Jednak z perspektywy dniowej rozmawialiśmy o tym, że mam, będziemy mieli tutaj potencjalne price compression, tak jak i na czterogodzinnym interwale rozmawialiśmy o tym price compression i mówiłem Wam, że na dobrą sprawę jest to rzut monetą, w którą stronę pójdziemy. Wiele osób, tak jak mówiłem wcześniej, patrzy na ruch w trendzie. Ja wiem, że to nie zawsze się rozgrywa. Także tutaj ten ścisk wybił nas dość impulsywnie do góry.
Z perspektywy dniowej mieliśmy tutaj dywergencję, na którą patrzyliśmy. Pamiętacie tą dywergencję? Zaraz porozmawiamy o money flow, bo tam jest ciekawa rzecz, na którą czekałem, o której również Wam mówiłem w ostatnim odcinku. Przetestowaliśmy tą dwusetkę z perspektywy dziennej, jednak knot, jak widzicie, powędrował powyżej, a akcja cenowa wciąż trzyma opór poziomu dwadzieścia sześć tysięcy osiemset. To jest ta przerywana linia tutaj. I teraz tak, przetestowanie tej dwusetki jest o tyle ryzykowne, że może, tak jak wcześniej mówiłem, być to fake out, tak? E, dopóki akcja cenowa z perspektywy dziennej nie zamknie się powyżej dwadzieścia siedem tysięcy trzydzieści dolarów dzienną świecą i kolejną dzienną świecą nie da nam confirmation, jesteśmy niestety wciąż w kiepskim położeniu. Bo mimo to, że trzymamy wsparcie dwudziestki i potencjalnie mamy dzienny uptrend, czyli trend wzrostowy, jesteśmy niestety tutaj duszeni przez tą dwusetkę. Ok? I tutaj w pewnym momencie, jeżeli utrzymamy się pomiędzy tymi dwiema średnimi kroczącymi, również dojdzie tutaj do tego ścisku, do tego price compression. I będziemy patrzeć, gdzie potencjalnie ten ścisk nas zaniesie. Więc tutaj ta pompa, wszystko ładnie, pięknie. Wybiliśmy lokalny szczyt na poziomie dwadzieścia siedem tysięcy czterysta czterdzieści. Jednak widzicie, że z perspektywy dziennej niewiele ta świeca wnosi. Oprócz tego, że doszło tutaj do dość sporej wyprzedaży. Jak na, szyb-, na szybciutko przeskoczymy na tygodniowy interwał, przetestowaliśmy również tygodniową dwudziestkę. Ok? I scenariusz jest bardzo podobny. Wybiliśmy tą dwudziestkę, ale akcja cenowa nie była w stanie jej utrzymać. I takie często, często takie testy kluczowych punktów na makrointerwałach bądź też na średnio długich interwałach świadczą o tym, że jest to tylko retest i będzie korekta. Ok? Tego nie można w żaden sposób tutaj znegować. I tak samo niestety działa to na dziennym interwale. Jeżeli próbujecie przebić kluczowy punkt oporu, wybijacie go na maksymalnym volume, bo widać, że to jest w perspektywie obecnej maksymalne volume, i wasze ciało zamyka się poniżej tej dwusetki, oczywiście jeszcze nie wiemy, czy się zamknie, bo dzień jeszcze trwa, zakładamy to, co widzimy, to jest to bardzo negatywny scenariusz. Ok? Także tutaj patrząc na akcję cenową, na to, że przetestowaliśmy kluczowy punkt oporu, dzienną dwusetkę i tygodniową dwudziestkę, jesteśmy odrzuceni na tych punktach oporu. Nie napawa to w żaden sposób optymizmem, muszę Wam powiedzieć. Jak rzucimy sobie okiem na Dzienny Gaussian, to widzimy, że również chcieliśmy tutaj wejść z powrotem do tego Gaussian Channel, ale nasza dwu, dwusetka dzienna idealnie została również tutaj pokryta z dolnym bandem tego Gaussian Channel, więc również zostaliśmy tutaj odrzuceni, tak? No więc niestety, mimo tego, że akcja cenowa poszła do góry, wiel, wielu dzie wiele dzieci wystrzeliło z kapci, bo myślą, że już hossa. No to niestety wbrew pozorom nie mamy tutaj żadnych potwierdzeń tego, że ten rajd do góry będzie stabilny. I niestety ten dzienny interwał, ten tygodniowy interwał bardzo mocno potwierdza to, e, że ta moja spekulacja to jest tylko spekulacja, ok? Czyli większe A B C, a że to odreagowanie A B C, ok, do siedem osiem sześć, które ma szansę być nestowane w większym A B C z perspektywy krótkoterminowej, mogło się tutaj już zakończyć na naszym siedem osiem sześć. Ok? Czas narysuje historię i zobaczymy, czy faktycznie to się wydarzyło. Jednak muszę Wam powiedzieć, że połączenie wszystkich trzech perspektyw może wskazywać na to, że tu nasze FOMO może się zakończyć. Tu nasz pociąg może zacząć zawracać w dół. Ok? I faktycznie się okaże wtedy, że to była pułapka. Ok? Jest jedna rzecz na dziennym interwale, która jest pozytywna. <laughs> I w ostatnim odcinku, kiedy omawiałem money flow, mówiłem Wam o tym, i zaraz Wam to pokażę. Kiedy rozmawialiśmy o klinach, mówiłem Wam o tym, że kiedy byliśmy w dole akumulacji, w ostatnim momencie akumulacji w tym klinie, po wyprzedaży mieliśmy bardzo duży wykup i FOMO. Ok? I mówiłem Wam o tym, że na dobrą sprawę czekam na coś podobnego w tym klinie, bo oczywiście ten klin miał tutaj jeszcze sporo miejsca, dół tego, dołek, dołek tego klinu był w okolicach dwadzieścia cztery tysiące sześćset, mogliśmy ściągnąć ten liquidity pool tutaj i dopiero wybić do góry, tak? Wybiliśmy wcześniej i mówiłem Wam ostatnio o tym, że będę czekał na podobną sytuację na dziennym interwale. No i się doczekałem, bo ewidentnie widać, że są zielone bary, które wykupują ten dołek. Ale problem polega na tym, że nie mamy podparcia tutaj FOMO mniejszych portfeli. Widzicie, jaka ogromna jest ta górka tutaj z tym zielonym tłem. Tutaj tego nie ma. I tutaj powoli też mam obawy, e, że nie do końca ten breakout, bo wciąż jesteśmy w fazie breakoutu, wybiliśmy dwudziestkę, tak jak i tutaj. Sytuacja jest trochę odwrotna, tak jak mówiłem, bo tu byliśmy nad, nad dwusetką, tu walimy głową w dwusetkę.
Ale nie do końca, jak sobie to rozwiniemy. Widzicie? Tutaj mieliśmy bardzo mocne podparcie FOMO małych, małych portfeli też, tak? Ten wolumen bardzo mocno wybił. Tu widzicie, że ten wolumen nie jest aż taki duży. I widzimy, jak reagowała biała linia, którą jest Money Flow Momentum. A co się stało z białą linią tutaj? Miała bardzo duży, może nie bardzo duży, lokalnie duży wzrost, załamanie i kontynuację. Ok? I widzimy, że kiedy tutaj był spory wykup, kiedy dołączyły się mniejsze portfele, zaczęła się lokalna wyprzedaż tych większych portfeli, co tu zakumulowały. Tutaj jest większy wykup większych portfeli, ale nie ma tego podparcia ulicy, nazwijmy to, tak? Czyli no mniejszych portfeli, bo ciężko to dywersyfikować na ulice i instytucje, bo to chodzi jakby o wielkość portfela. Więc doczekałem się tego, na co czekałem, bo ostatni odcinek był bodajże w sobotę, tak? W sobotę, o ile się nie mylę. Tak mi się wydaje, że to była sobota. Czyli tam szesnastego i wtedy już, myśl szesnastego, piętnastego, wtedy mówiłem o tym, że czekam na to, żeby się narysował tutaj taki scenariusz. Ok? Tylko chciałbym zobaczyć, bo widać, że to momentum też słabnie, te bary są coraz mniejsze. Chciałbym zobaczyć, czy, czy tutaj zobaczymy podłączenie się też mniejszych portfeli. Bo oczywiście jeżeli nie, to jest bardzo ryzykowne to, że ten breakout, który w tym momencie wygląda tak, będzie po prostu fake outem, tak? I albo wrócimy do klinu, albo będziemy tutaj powoli schodzić po tej linii trendu, co też jest bardzo realne. Także jest jedna pozytywna rzecz, na którą czekałem i której się doczekałem, ale niestety cała reszta informacji jest negatywna. I na obecną chwilę pokazuję to w pigułce, że jest to odreagowanie tylko i wyłącznie, nie, nie potencjalna zmiana trendu, że jest to głębokie odreagowanie na lokalnym siedem osiem sześć z perspektywy krótkoterminowej, które mogło się już zakończyć. Z perspektywy dziennej przetestowaliśmy kluczowy poziom dwusetki, z perspektywy tygodniowej przetestowaliśmy kluczowy poziom dwudziestki. Jak wiecie, dwudziestka determinuje trend w moich oczach w kryptowalutach, czyli wciąż jesteśmy w trendzie prospadkowym z perspektywy makro i niestety wygląda na to, że w obecnej sytuacji FOMO, czy też to odreagowanie, pozwoliło nam tylko i wyłącznie przetestować lokalne poziomy oporu. I dopóki te lokalne poziomy oporu nie zostaną wybite, przebite i utrzymane, traktujemy to tylko jako odreagowanie, po którym może dojść do kontynuacji trendu, czyli do większego nestowanego A, B i C, gdziekolwiek to C będzie, tak?
Dobra, miało być, w sumie to nie wiem, czy miało być optymistycznie, czy pesymistycznie. Ja zawsze mówię Wam, co uważam i na obecną chwilę, mimo tego, że ten ruch do góry wzbudził tutaj troszkę euforii, ekscytacji, na obecną chwilę wygląda to jak wygląda. Oczywiście za dwa dni jest F O M C, sytuacja może się obrócić, może, może się okazać, że faktycznie to A B C będzie nestowane w scenariuszu, który Wam pokazywałem. Jednak obecnie z punktu technicznej, technicznego, przepraszam, wygląda to jak wygląda. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jak zawsze mam nadzieję, że był on wartościowy. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem, zostawcie lajka. Pozwoli to wypchnąć materiał dalej. Życzę miłego wieczoru. Trzymajcie się. Heja!